Czy miałeś kiedyś taką sytuację, że gdzieś była jakaś impreza, konkretnie na przykład czy w szkole, czy w klubie, jakieś wiecie, typowa po prostu imprezka, ale okazało się, że nie można tam wnosić własnego jedzenia, bo na przykład trzeba płacić, nie? Nie miałeś takiej sytuacji? I tak i tak zaciekawią cię epickie lifehacki na to, jak przemycić jedzenie na każdą imprezę, do każdego klubu i e, ewentualnie na szkolną dyskotekę, wszędzie, bo to nie ma wyjątków, te lifehacki są uniwersalne, a ty zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał, ponieważ odcinki pojawiają się codziennie o godzinie osiemnastej i przypominam, że możesz sobie kupić taką oto koszulkę bazy. Ja przyznaję, że to są epickie koszulki, albo koszulkę trzeba być sztosem, taką jak widzicie teraz, to jest moja ulubiona koszulka, ale niestety koszulki mają to do siebie, że nie można w nich chodzić codziennie. A może kupię sobie siedem? Nie no dobra, jest ich tylko dwieście, więc tylu koszulek was nie pozbawię. Link jest w opisie do kupienia, a my przechodzimy do pierwszego lifehacka. Elo! Impra już się zaczęła?
O, dzień dobry. Tak, zaczęła się.
To proszę mnie wpuścić, ja tu...
Z jedzeniem?
Z jakim jedzeniem?
Okej, wszystko wygląda w porządku. Chyba może pan wejść.
Tak?
Tak. Ale bez chipsów, cwaniaczku! I bez laseczek żadnych podrywania. Siedzisz z chłopakami na kanapie za to. Warty czas zacząć. Uuu.
Słuchajcie, pierwszy lifehack jest tak niesamowicie absurdalny, że zasługuje na łapkę w górę oraz subskrypcję, czyli taki o czerwony przycisk pod filmem, dlatego że zobaczcie, potrzebujemy do niego pomelo. W ogóle czy wiedzieliście, że pomelo to jest grapefruit? No dobra, mniejsza o to, to jest grapefruit pomelo i chciałbym bardzo go wnieść na imprezę, ale ochroniarz się niestety nie zgadza, więc zobaczcie na to. Trzeba w tym momencie owinąć całe to taśmą klejącą. W tej chwili nie byłoby wiadomo, co to jest, ale my chcemy przerobić to na kulę dyskotekową, stąd też te oto cekiny, które wziąłem. To są cekiny? Naklejki dekoracyjne. Dobra, więc teraz pozostaje nam tylko przyczepić te dekoracyjne naklejki, tak żeby odbijały one pięknie światło i zdawały się prawdziwą kulą dyskotekową. Zobaczcie, taki oto jest efekt i ogólnie przypominam, że mam Instagrama Tritsus, tak o, więc jeżeli chcecie mnie zaobserwować, ponieważ ogólnie jest tak, kończymy niedługo daily, więc e, na kanale będą wtedy trzy odcinki w tygodniu i jeżeli będziecie chcieli więcej mnie obserwować i widzieć codziennie, co, co tam wrzucam i tak dalej, Q and A, różne tego typu rzeczy, no to na Instagramie są dokładnie te rzeczy, więc wbijajcie tam, żeby nic nie przegapić, a my teraz przetestujemy tego lifehacka. Ej, to ten Klubix?
Elo, elo, tak.
Elo, elo.
Witam, mordeczko. Widzę, że to ty jesteś od tych świateł i od tych wszystkich kuli.
No, pronto, pronto.
Ej, no jest epicka, ale laseczki będą się cieszyć.
Jezu, no, wszystko będzie błyszczało.
Wbijaj!
Nice! Uuu, e, mordo, mord, nie, nie, tobie już starczy, to... Dziwnie się jakoś zachowujesz, dobra. Trzeba teraz coś przekąsić. O, że nie zczaił, że to jest do jedzenia, naprawdę, pora to rozkroić. O, no i jest żarcie. No siema.
Przepraszam bardzo, co ty robisz przed... Przestań, dziewczyny czekają, nie zużywaj energii na takie gówna.
No właśnie.
Co to jest? Co to jest rozgrzewkowe lizanie? Od... Odłóż to, nie wejdzie, oddaj to, oddaj, nie... Dobra, wyłaź z tym, fu, fu!
Słuchajcie, drugi lifehack jest niesamowity, ponieważ wykorzystuje czapkę. Dlaczego jest to niesamowite? Ponieważ zawsze chciałem mieć czerwone, długie włosy. Tak naprawdę to nie, ale fajnie jak będę je miał. Więc tak, najpierw potrzebna nam jest ta taśma i musimy z niej zrobić taśmę dwustronną. Zobaczcie, ale to jest lepkie. Teraz musimy wyjąć nasze żelki, które będą przypominały jakkolwiek włosy i je po prostu przykleić. Dobra, zobaczmy teraz, czy to się będzie w ogóle trzymać. Bo mam co do tego wątpliwości. Dobra, jednak się trzyma gitara.
Aaaa! Aaaa!
Co to ma być? To jest najgłupszy lifehack, jaki testowaliśmy do tej pory. W ogóle z bekonem by to też działało. Co za żałość po prostu. Elo mordziaty, co tam? Klubik z dzisiaj, nie?
O, dredziasty, dawno cię u nas nie było.
E, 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 e.
Tyle się nie myjesz, że ci włosy odpadły. Pozbieraj włosy i właź do środka.
O, tak jest, no, no, z dreadami jak się nie myje, no.
Ludzie czekają. Bierz tego dreda z podłogi.
No, dobra, dobra.
Ludzie czekają. Jeszcze jeden ci wypadł.
O, mm, mm, dzięki, dzięki. Dzień dobry, czy tu jest impreza?
Tak się składa, że jest, ale albo pan się nie mył od kilku tygodni, albo grzyb panu wyrósł na nosie i uszach. To jest... Nie, to chyba woskowina, to jest niezdrowe, karygodne. Wyjdź stąd. Wyjdź stąd, smrodzie, ale...
Kurde no.
Wyjdź stąd! Boże, ludzie powinni zacząć się do klubów myć, naprawdę. Ty też. Myj się.
Jeżeli akurat wam się zdarzy, że będziecie przychodzić na jakąś imprezę jako gwiazda wieczoru, to możecie wykorzystać do tego mikrofon, ponieważ na przykład będziecie coś śpiewać. Do tego idealne są tego typu żelki, ponieważ zobaczcie, są one płaskie, więc wszędzie się zmieszczą. Weźmy sobie ich kilka. Teraz zdejmujemy to, co jest na górze. Dopasowujemy po prostu żelki do kształtu mikrofonu. Okej, gwiazdy wieczoru są mniej przeszukiwane, więc zobaczmy, czy ochroniarz to zauważy. Witam, witam. <laughs> Witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy to impra się szykuje?
Tak, widzę, że pan przyszedł <laughs> prowadzić imprezę śpiewaną. Prosimy uprzejmie.
Dziękuję.
Dobry jest, dobry, dlatego płacimy mu dużo.
Tak, tak. I właśnie ty jesteś najpiękniejsza. Nie, dobra, dobra, żartuję. Ja tu tylko żarcie chciałem przemycić. Eee! Siema!
Ej, cwaniaczku!
<laughs>
Klep sobie swoją dziewczynę, a nie ochroniarza.
No będę!
Do tyłu.
<laughs> Nic nie mam, nic nie mam, spokojnie. Te, co mnie macasz? <laughs> No.
Halo, halo, co to jest? Wiesz, która jest godzina? Pół do wpie... stąd nie pójdziesz.
Zobaczcie, do tego lifehacka potrzebny nam jest sznurek oraz takie oto chrupki. Lubię te chrupki. Dobra, więc trzeba będzie najpierw otworzyć paczkę i teraz cierpliwie nawlekać chipsy na ten oto sznurek. Będziemy udawać po prostu, że to jest nasz naszyjnik. Zobaczcie, lifehack idealny, nikt się nie pozna, a przede wszystkim ten głupi ochroniarz. Stwierdziłem, że ten lifehack jest zbyt dobry, żeby był tylko jednym lifehackiem, więc zrobimy sobie z tego jeszcze bransoletkę.
Zabierz Ernesta, on nie ma wielu kumpli. Ciekawe dlaczego.
Prawie.
Ej, słyszałem, że dzisiaj do klubu ma przyjść fifty Cent. On to ma złota, że to uuu. Naprawdę, czekam, czekam z niecierpliwością.
E, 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 lo!
O! O!
Woo!
fifty! Co tu robisz, ziomeczku? <clears throat> Widzę, że ze swoją lalą przyszedłeś.
Haha, zawsze!
Mordo, pięknie jak zawsze, oczywiście nie dotykam, bo pewnie czyszczone.
Eee, no, prawdziwe złoto.
O, widać, widać, słychać.
Eee.
Chodź, chodź, loża V I P czeka.
No dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
E, ja jestem teraz na ochronie jakby co, jestem nowy ochroniarz, to...
Proszę przepustkę pokazać.
Naprawdę, mo może, pa może pan pójść, ja sobie tu postoję.
Naprawdę? Na pewno?
Mhm, tak, tak, tak.
No dobra, w sumie czemu nie? A, jeszcze jedna rzecz. Chciałbym, żeby pan pokazał swoją muszkę, bo mamy takie specjalne i ciężko odróżnić je, ale... To jest fake, nie jesteś ochroniarzem! Wiesz, po czym się skapnąłem, bo pachnie słodyczami.
Jak to nie? Zobaczcie, do tego lifehacka jest nam potrzebna pomarańcza lub jakiś grapefruit lub coś takiego, marker permanentny oraz bluza. Kurczę, ale skąd ja mogę wziąć jakąś zajebistą bluzę? O, na przykład z być sztosem kropka p l. O! No i zobaczcie, no i bluz teraz zostało jeszcze tylko pięćdziesiąt. Powinienem przestać się zabierać z magazynu. Dobra, nieważne, słuchajcie, teraz musicie zrobić jedną najważniejszą rzecz. Na tym należy narysować twarz, taką, żeby przypominała waszą twarz. Teraz bierzecie kaptur, zaciskacie go na maksa, wkładacie tutaj waszą nową tożsamość.
Już północ, nikt nie powinien się zjawiać w sumie. O matko boska, przestań mnie straszyć, synu. Co ci się stało w twarz? Jezu, dobra, no nie będę, bo mnie szef wyrzuci za to, że nie wpuszczam, czy z jakimiś ułomnościami.
Elo, elo. No, ja na imprezkę, ja na imprezkę.
Co ty się tu ubrudziłeś? Pieprz masz? Znowu wciągałeś pieprz? Przed klubem?
Nie, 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 ja nigdy, nigdy.
Wiadomo, że będzie ostra zabawa, ale bez przesady, bilet.
Tylko się skaleczyłem, no. Z kontuzją nie wpuścisz za darmo?
No nie, w sumie taki...
Z taką kontuzją? Plaster, widzisz? Jaki plaster?
Nie no, wszystko wygląda zajebiście. O, a jeszcze chwila, jeszcze chwila. Wiesz, co znaczy pardon po angielsku?
Spie-
Nie poruchasz, a ten plaster jest fejkowy!
Dobra, do kolejnego lifehacka potrzebne są jakiekolwiek buty. Ja akurat wziąłem takie, które akurat miałem wywalić teraz na śmietnik, dlatego że e, wyglądają jak kawał szmaty. Oraz te same słodycze, które widzieliście w poprzednim lifehacku. I to polega na tym, że jako że one są płaskie, to można po prostu wyłożyć nimi wkładki do butów i następnie po prostu je założyć. Najprostsze przemycenie na świecie, a jakie skuteczne? Sami zobaczcie. O, elo mordeczko.
Elo, elo, co tam ziomeczku, ziomeczku, ziomeczku?
No jest gitarka, no odwaliłem się, nie?
Nie no, ładny garniak, no.
Mogę, mogę wejść? Dzięki, dzięki.
Każda laska twoja. Ej, suki! Idzie dobry towar! Szykować! No. I co tam, co ogólnie w życiu słychać? Bo ty to tak już siódmy raz czy szósty tutaj jesteś.
No jest gitarka, nie? Zawsze trochę głodny jestem, ale ogólnie to git. Co?
Nowe buty widzę, świecą się w ciemnościach.
No, nowe, nowe, no. Mordo, najlepsze.
Jak psu jajca pewnie.
Kupiłem je za sto tysięcy złotych. E, tylko ubierają, no.
A, to promocja była na przecenę. Tak mocno?
Nie wiem czemu, nie wiem czemu.
Dobra, nie zatrzymuję cię, laski czekają, elo.
No okej, okej.